Chodź tu. Chodź tu. A nie będę cię szukać. Jeszcze cię radiowozem dowiozą. Ty cholero jasna. Ty zgago pierońska. Cię szlak trafił. Musiałaś się ujawniać? Musiałaś? Taki karabin mi zabrali. Ile to by spraw teraz rozwiązało? A co ja mam tymi kulkami rzucać teraz? Kulomiot jestem czy co? A dziadkowi granat też wzięli. A nie wiem czemu. On był tylko zaczepny. Dziadek rzucał i wiedział, jakie wojsko idzie. A teraz kto mu powie? Wszystko tajemnica. A tam cicho być. Teraz z dziadkiem kupiliśmy se młodego technika i na podwórzu Pershinga stawiamy. Mówię ci, jak pieprznę, to się mogę tylko o jedno biurko pomylić. O, jak zdążą, to coś o tym napiszą. A tam cicho być. Nie oglądaj telewizji, bo będziesz miała w głowie glizdy. Oni tam są porąbani. Oni wojnę pokazują, a o pokój walczą. Mówię ci, tak się porąbało. Z jednych rakiet mam się cieszyć, przeciw drugim protestować. A to wszystko jedno, czy spadnie z tej strony, czy z tej. Tak samo boli. Bomba jest bomba. A tam cicho być.
A oglądałaś Czterech Pancernych? Ha, jakbyśmy dwa takie czołgi mieli, to byśmy se sami tę wojnę wygrali. A tam cicho być. Oni se dwa programy zrobili teraz. Jeden dla wojska, drugi dla rolników. Jeszcze będzie oświatowy dla głupków. A tam cicho być. A jeden to się chwalił, że se sam doktorat napisał. A gówno mnie to obchodzi. Jedni piszą, innym dają. Takie jest zbójeckie prawo. A teraz mają te Noble odbierać. O, Reymontowi wezmą. A Skłodowskiej nie. Dzwonili z kurii. Ty, a ten Reagan, on jest świnia. On miał mnie żywić i jak ja wyglądam, no. To co, on łaskę robi, czy co? Taką gospodarkę rozwalić. I to w 16 miesięcy. Aż nie będę na niego głosować. O, chyba że się dogadają. I z ramienia pronu będzie występował. A ci Amerykanie, oni nie są wcale tacy źli. Oni napadną, a potem przeproszą. A mnie za te 40 lat to nikt kurwa nie przeprosi.
A tam cicho być! Ty naprawdę tyle tego masła żresz? Czy ktoś się do nas dosiadł? A w gazecie napisali, że zginął pudel podpalany. A jakby mnie podpalali, też bym uciekł. A tam cicho być! Ty pindo jedna. Ci to drugie oko wybije. Ko dokładnie. A odejdź no! Odejdź! Gdzie z tym ryjem? Gdzie? A coś ty żarła? Trociny czy co? Już ci mówiłem, żebyś się wypchała, a nie do końca. Zagrasz ze mną? A co w co? Bym ci powiedział w co. Muszę namieszać, bo są znaczone. A widziałaś, jak cicho? Ludzie na coś czekają. Za późno, la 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 la. La la la. La la la. Już są czujni, la la la. La la la. Aż ty coś w sobie masz, a to potem na mnie przełazi. A niech se łazi. Nie takie rzeczy chodzą mi po głowie. O, uważaj, teraz ja ci dam, a potem ty mi dasz. 8 i 5, 13, i 4 to jest 17, i 4, 22 przegrałaś. Teraz ja. 9 i 7, 16 i asior 21.
W co grasz?
W oko.
O, panie kolego, w oko gra, on gra w oko, nie wolno grać w oko, ten gra.
No, ty chyba grasz w ucho, ty! Jeszcze ci go do asfaltu przybiją, zobaczysz.